Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Z tej strony Agnieszka. Jesteśmy w naszej Ziemi Obiecanej. Rozpoczynamy czerwiec, a ten chyba przywita nas burzą. Widzę, że kłębią się chmury za moimi plecami. W ostatnich tygodniach to chyba taki standard tutaj w Wielkopolsce, przynajmniej u nas, w naszym województwie. Co 2-3 dni pada deszcz, grzmi, na szczęście bez żadnych szkód. A w naszym kraju to różnie bywało, z tego co widziałam gdzieś tam w mediach. Kochani, jeżeli macie czas, to ja chciałam chwilkę porozmawiać z Wami podczas tego odcinka o bukietach low cost. Dlatego stoję właśnie tutaj, przed naszym budynkiem gospodarczym. Spójrzcie, jak pięknie kwitnie ta róża. I to jest róża, ja ją nazywam konfitura z róży, bo tak dokładnie pachnie, jak taka konfitura zimą do herbaty podawana. Kilka dni temu ucięłam sobie gałązkę również z tego krzewu. Pięknie się prezentuje, długo utrzymuje świeżość, taką mięsistość, zapach, kolor. Ale to nie jest jedyny z bukietów i wazonów, które mam już teraz wypełniony. Jeżeli tylko macie czas, to zostańcie. Ja właśnie słyszę grzmoty, grzmi. Mam nadzieję, że uda nam się ten odcinek nagrać. Jak nie, to zrobimy przerwę na kawę lub herbatę. I właśnie, jeżeli jeszcze takie nie zrobiliście, to chyba czas najwyższy. Zróbcie sobie coś fajnego do picia. Ja idę po kolejne bukiety jako przykład i coś zrobimy razem. Ale pamiętajcie, to wcale nie musi być drogie, taki bukiet. Ja wiem, że róże nie należą do tanich kwiatów, jeżeli pójdziemy do kwiaciarni, ale przecież po to mamy ogrody, tarasy, a nawet jeżeli nie macie takiego, kochani, jest na to patent i o nim dzisiaj również będę opowiadać. Grzmi. Idę zrobić sobie kawę i chyba trzeba będzie chwilkę przeczekać. Zostańcie ze mną. Zapraszam. Burza była popisowa. Padało i grzmiało przez ponad 3 godziny, więc ta przerwa była naprawdę niezła, nie tylko na herbatę, ale nawet na lunch. Powoli słyszę, że traktory sąsiadów wyjeżdżają w pole, tak więc oni zabierają się do pracy i ja chyba też powinnam. W ręku trzymam piękny wazon, ale jeszcze piękniejsza jest jego zawartość. Polne kwiaty w znakomitej większości, poza samymi liśćmi piwoni, bo sobie je również ucięłam. Mamy tutaj chabry. Piękny kolor. Jeżeli mówimy o tym kolorze, to zawsze właśnie mówimy o chabrowym kolorze. Kwiaty, które długo wytrzymują w wazonie. Ja sobie je ucięłam, idąc koło pola. Mam tutaj też wysokie trawy i kłosy zbóż. Kilka dosłownie, 3-4 kłosy zbóż.
I taka piękna kompozycja. Powiem Wam, że jest to jeden z najpiękniejszych bukietów, a jeżeli dołączymy do tego jeszcze tą informację, że jest totalnie za darmo, no to czego chcieć więcej. Tak sobie myślę, że jeżeli byłabym taką panną młodą, która chciałaby mieć ślub w stylu takim country, wiejskim, naturalnym bardzo, to myślę, że to jest bardzo dobra podstawa do wianka lub do bukietu. Dołożyć zawsze można jeszcze jakieś róże właśnie chociażby, może kremowe, czy jakiekolwiek inne. I całkiem fajny bukiet dla panny młodej, a dla mnie bukiet do wazonu. Jedyną rzeczą, która nie jest tutaj z pola, to właśnie te liście piwonii. U nas piwonia już przekwitła, nie nacieszyłam się nią w tym roku za długo, ale liście jak najbardziej są super dekoracją, takim wypełniaczem, podobnie jak chociażby te wysokie trawy. Tak więc, jeżeli macie ochotę, to ja Was zapraszam na spacer, na okoliczne jakieś Wasze pola, łąki. Mam nadzieję, że macie takie gdzieś niedaleko tych miejsc, gdzie mieszkacie, bo okazuje się, że fajny bukiet jest na wyciągnięcie ręki i to za 0 złotych. Wiem, że sama stworzyłam tą kompozycję, ale muszę powiedzieć, że jest śliczna. Cały czas kropi, słuchajcie. Jedna burza za nami, kolejna wiem, że ma przyjść po południu. Muszę się streszczać, aby nagrać wszystko to, co bym chciała Wam pokazać i się z Wami podzielić. Mam tutaj taką kompozycję właśnie. Róże, te właśnie pnące, które mamy na budynku gospodarczym, ale również tutaj taka jest bladziutka. Na razie jedną miałam i od razu ją sobie ucięłam do wazonu, a do tego dalie, lawenda, pięknie tutaj dopełnia całości oraz te zielone gałązki. Nie znam nazwy tego krzewu, ale liczę na Was, że napiszecie w komentarzu. Nie będę sięgała do Google, poczekam na Wasze doświadczenie i na Wasze komentarze. Śliczna taka symetryczna, niska kompozycja, ale taka, powiedziałabym, bardzo treściwa. A obok tutaj troszkę wyższa, szczuplejsza i asymetryczna. I znowu róże, podobnie tak jak poprzednio z budynku gospodarczego, do tego lawenda, ta gałązka mojego zielonego wypełniacza i werbena. Werbena już u nas kwitnie, ta, którą siałam w zeszłym roku, ona przetrwała, zresztą bardzo dużo tych sadzonek mi przetrwało i już zaczęła kwitnąć. Świetnie to wygląda. Ten wazonik mamy w kuchni na stole. Jest taki uroczy, delikatny, przykuwający wzrok. No co, tylko się cieszyć, że się ma takie kwiaty w ogrodzie.
Świetnie. Stoję przy hortensji ogrodowej. Jeżeli oglądaliście jakieś nasze ostatnie odcinki z wiosny, to może kojarzycie, że trzykrotnie musiałam tą hortensję okrywać. Zresztą nie tylko te krzewy, ale również te na froncie. No bo ten przymrozek przychodził, odchodził, było ciepło, za chwilę było naprawdę zimno i wtedy zastanawiałam się, czy to okrywanie trzykrotne ma sens. A dzisiaj widzę, że absolutnie miało. I pomyślałam, że do tego naczynia, a to jest kryształ, który dostałam ostatnio od koleżanki, włożę dosłownie kilka kwiatów hortensji, może dołożę do tego szałwię i stworzę taką słodziutką kompozycję, bo to naczynie chyba jest na jakieś słodycze, może na cukierki, a ja z tego zrobię słodką, kwiecistą kompozycję. A poza tym kropi, więc może w międzyczasie też przestanie.
Przyznaję, że tegoroczny czerwiec dość intrygująco się zaczyna. Jedna burza za nami, cały czas kropi. Za chwilę kolejna burza, z tego co w prognozie przeczytałam. No ale taki jest czerwiec. I dobrze, bo nasza ziemia tego potrzebuje. Ja założę kalosze i też będzie w porządku. W ręku mam jeszcze hortensję ogrodową. Ona też trafi do wazonu, podobnie jak ta lwia paszcza. A to jest lwia paszcza z zeszłorocznego wysiewu. A przecież te kwiaty ponoć są jednoroczne w naszym klimacie. Tak samo jak werbena patagońska, a ta już u nas rozkwita. Napiszcie mi w komentarzach, które z kwiatów z ogrodu przynosicie do waszych domów, do wazonów, które najbardziej lubicie, bo domyślam się, że w konkretnych miesiącach to będą inne kwiaty. No i jak widzicie, u nas hortensja, róże, jako dodatek lawenda, werbena, a tutaj mam też tą piękną lwią paszczę. Ja Was pozdrawiam ciepło i słonecznie, chociaż dzisiaj nie za bardzo jest słonecznie. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję, że polubiliście nasz kanał. Jeżeli do tej pory jeszcze nas nie znaliście, zostańcie z nami. Widzimy się w kolejny weekend, mam nadzieję. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.